Witam serdecznie, z tej strony Remax. Dzisiaj chciałem wam pokazać bitwę czołgiem T34. Jest to czołg premium 8 tieru. Co o nim mogę powiedzieć? Bardzo fajna maszyna. Dokładniejsze dane macie tutaj. Jego koszt dosyć dużo, bo ma 12,5 tysięcy golda. Rzuca go na dziesiątki niestety. Ale jego działo daje radę, bierze tak samo. Gra się nim tylko i wyłącznie używając wieży, ponieważ kadłub jest miękki, jak to w amerykańskich czołgach. Cóż więcej, ja tu włożę skupiaczkę, dosyłacz i wentylację. Wszystko, żeby tylko szybciej ładował i skupiał, bo działo jest naprawdę 0,35 na 100 metrów, ale czas celowania jest bardzo długi. Penetracja 248, 400 uszkodzeń. No cóż, pojedźmy. No, powiem wam, że rozegrałem już chyba 3 bitwy i kolejna jest na ósemkach. Zobaczymy, co tu się uda zrobić w tej bitwie. Ja sobie to ukryję. Zobaczę, ile art. Po dwie arty, tak? Dobra. Tak, mapa jest powiększona, wszystko ok. Ten czołg właśnie w łacie 9.12 wszedł w HD. Ktoś zaprosił mnie do plutonu, to przyjmijmy. I pojedziemy w standardowe miejsce na te górki. Zobaczymy. No, kiedyś ta mapa wydawała mi się, że była dużo lepsza. Nie wiem, może ktoś myśli inaczej, ale teraz przez te górki nie da się tak pograć na wieży jak kiedyś tam z tej z prawej strony. Ile tutaj będziemy gdzieś. Już mogę. Nie jest on jakoś super szybki, ale jutro może, jak będę miał wolne, nagram odcinek z czołgiem Löwe. Niemiecki czołg 8 tieru premium. On jest naprawdę, ale to naprawdę wolny. Strzał od naszego chyba był.
I trójeczka, no. Wieżę bardzo ciężko go przebić. Chociaż penetracji jest dużo, ale każdy wie, jak działają ruskie czołgi w tej grze. O właśnie, rykoszet. Poszło w boku. Tutaj jeden pan się trochę wychylił. Poniosło mi się wydaje. Poniosło go za bardzo. Zdążymy? Jest jeszcze jedna. O, wyjeżdża na mnie. No niestety zgarnąłem, ale też wynik już jest 7-0, więc to będzie naprawdę szybka bitwa. O, znowu is. Rykoszet w wieżę. No niestety ciężko jest go przebić z takiej odległości jeszcze. Arta właśnie skończyła. No nie fajnie zrobił, bo w sumie nic mu to nie da. Teraz wjechał między trzy czołgi, a jest sam. No ja w tym momencie też się wychyliłem. Nie za dobrze, bo tamten Is ma jeszcze całe życie. A jakiś kamper taki bardziej mi się wydaje, bo z tyłu dostałem od gracza T34, który jest tutaj. I jeszcze mnie skończył, no naprawdę. Skąd on się tam wziął? Nawet nie widziałem, żeby tamtędy przejeżdżało coś. Nic, bitwa się kończy. Ech. Trochę zbyt krótka, może pojedziemy ewentualnie jeszcze jedną. Ale ja niestety nic tutaj nie zrobiłem za bardzo. Widać 0 fragów. Dałem się zaskoczyć temu T34, który go w ogóle strzelał tam do niego jakiś czołg i nie mógł go przebić w bok. To było dla mnie dziwne. Znowu meda w bazie. Ta bitwa jeszcze okaże się przegrana.
Zobaczcie, co oni w ogóle robią. Zamiast, nie wiem, wjechać na kapa, poczekać, jeszcze nic do nich zjedzie, dopiero wtedy się nim zająć, to oni czołgami lekkimi, czy tam medami z połową życia, nawet 100 HP, wjeżdżają prosto na niego. Tutaj mamy Cheeto. Chyba 7. czy 6. tier. T34 zniszczył następnego. Jak mówię, jeżeli chcecie, możecie wysyłać mi powtórki. Ja będę je dodawał. Na początku dodawał wszystkie. Znaczy wszystkie, które będą się nadawać oczywiście, bo jeżeli to będą powtórki, w których zrobiliście dwa fragi i tam 1500 damage'a, no to niestety e-mail będzie podany pod każdym filmikiem. I tak może jakoś się to wszystko rozwinie. Dobra, bitwa wygrana. Ja niestety nie spisałem się w niej. Dałem chyba 3 strzały. Na czysto zarobiłem 50 tysięcy. 1500 damage'a. No, nie jest to super. Normalnie za bitwę. O, tutaj koledzy tam uciekli. Normalnie 3000. A tutaj mam gwiazdkę, czyli wcale nie gram tak najgorzej tym czołgiem. 5000 damage'a najwięcej zrobiłem. Średnio na bitwę robię 1500. Ale to jest i tak lepiej niż tutaj. Ostatnio no w ogóle też nie gram tym czołgiem. No jak na razie zarabiam tym Löwe. Dużo przyjemniej mi się gra, choć jest wolniejszy. To już mam 1700 prawie zadawane co bitwę. Mam na nim chyba nawet dwie odznaki na lufie. Jutro dodam bitwę z Löwe i po kolei omówimy sobie wszystkie czołgi premium. Dobra, trzymajcie się i do następnego.